No tak, Lentex. Lentex, proszę pana. Nie szkoda panu takiej ładnej kobiety?
Nie, tak, nie, o co chodzi?
Proszę pana, wie pan, co to jest Lentex? Lentex, proszę pana, to jest naukowo stwierdzona trucizna. Suchoty, rak, do wyboru. Dlatego proponuję panu, żeby pan położył parkiecik z czarnego dębu. O. No, będzie akurat pasowało do tych białych mebli.
Chwileczkę. Jedno pytanie. Duży będzie hałas przy układaniu?
No, nie, nie, nie. Przy układaniu, proszę pani, to nie. Z tym, że przy cyklonowaniu maszynka ma swoją moc. Ale zrobimy to, jak państwa nie będzie w domu.
Zgoda i jeden warunek. Cyklinowanie musi być od 8 wieczór do 4 rano.
Nie. Do 4 rano? No ale sąsiedzi nie będą mogli spać. No właśnie, ale nasz klient, nasz pan.